Operacja bariatryczna, teraz bardziej może nazywana chirurgią metaboliczną, czyli zabiegi polegające na zmniejszeniu żołądka i takiemu wpłynięciu na przewód pokarmowy, że pacjent i mniej je, bo jest mniej głodny. Tutaj te hormony jelitowe, które też stosujemy w zastrzykach, mają znaczenie i też może objętościowo mniej zjeść, bo ma mniejszy żołądek. Te operacje są wybawieniem dla pacjentów z bardzo dużą otyłością. Pacjenci, którzy ważą 150, 130, 180 kg, no często już do niedawna, póki nie było leków takich jak analogi GLP1 na otyłość, w ogóle nie mieli żadnej możliwości zmniejszenia masy ciała i w ogóle przeżycia do jakiegoś przyzwoitego wieku, umierali młodo z powikłań tak dużej otyłości. Bariatria dalej jest obecna, dalej chirurgia metaboliczna jest i będzie, bo leki na otyłość nie działają skutecznie u wszystkich. Część pacjentów woli być zoperowana raz, schudnąć w ciągu roku, dwóch i potem już pozostać schudnięta, a nie brać leki cały czas. No, jest to też bardzo ważne cały czas i długo będzie narzędzie w leczeniu otyłości. Zwykliśmy mówić, że operacja metaboliczna, chirurgia metaboliczna pozwala wyleczyć otyłego z cukrzycy. Ktoś bardzo otyły zwykle ma cukrzycę i to zaawansowaną na 4 dawkach insuliny. Jeżeli schudnie 20, 30, 50, a czasem i więcej kilogramów, to ta cukrzyca ustępuje. Nie są potrzebne żadne leki, ani insulina, ani tabletki i w ten sposób chirurdzy się zwykle bariatrzy chełpią, że tak, my umiemy wyleczyć z cukrzycy. No, w dużym stopniu można to tak ująć. Pacjent, który brał leki na cukrzycę, przestaje je brać, ma prawidłowe stężenie cukru we krwi, cukrzyca minęła. No ale nie może wrócić do tego, co było przed cukrzycą, czyli jeść swobodnie, dużo, tyle, ile chciał, no bo po prostu nie zje. Nie może, nie ma takiego apetytu, no i też nie może, bo ma znacznie zmniejszony żołądek. Więc tak podchodząc do tego stricte filozoficznie, to pewnie tak nie jest. W praktyce tak mówimy, że tak chirurgia bariatryczna jest jedyną metodą, która jest w stanie doprowadzić pacjentów do stanu bez cukrzycy, czyli wyleczyć z cukrzycy typu drugiego. Ale proszę też pamiętać, że jeżeli ci pacjenci przytyją, a część pacjentów tyje, zachowuje się nierozsądnie, tak byśmy powiedzieli, żywieniowo, czasami się rozchodzą jakieś szwy w żołądku, jeżeli pacjenci mieli kiedyś gastric bypassy robione. Jeżeli ci pacjenci tyją, cukrzyca natychmiast się pojawia i cukier rośnie. No więc czy oni są do końca wyleczeni z cukrzycy? W tak głębokim sensie tego słowa pewnie nie. W praktyce z punktu widzenia pacjenta jak najbardziej. I to jest też powód, że chirurgia bariatryczna leży w bardzo dużym zainteresowaniu diabetologów i zalecenia Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego od lat zawierają rozdział, który mówi o leczeniu bariatrycznym pacjentów z dużą otyłością i cukrzycą typu drugiego. Także przy całym naszym, co tu dużo mówić, zachwycie i szerokim stosowaniu nowych leków na otyłość i cukrzycę, analogów GLP1, cały czas pamiętamy o tej możliwości leczenia, jaka jest chirurgia bariatryczna.
Zwłaszcza że w ostatnich latach poprawił się do niej dostęp, pojawił się program KOS-BAR ministerialny, kilkakrotnie zwiększyła się liczba pacjentów operowanych przez bariatrów, co też sprzyja zwiększeniu doświadczenia nie tylko chirurgów, ale nas, internistów zajmujących się zaburzeniami metabolicznymi. Także tak jak jesteśmy, czy byliśmy, nadal jesteśmy entuzjastami chirurgii bariatrycznej w diabetologii, staliśmy się na równi entuzjastami nowych leków. I teraz możemy dużo bardziej kompleksowo zaoferować pacjentom leczenie otyłości.